Siema, siema, sensu nie ma.
Siema, siema, sensu nie ma.
Jesteśmy na zawodach.
W Sopocie pierwsze zawody NPC organizowane w tym pięknym nadmorskim kurorcie.
Chcemy wam pokazać, jak to teraz wygląda, jakie są zmiany między Warszawą a Sopotem. Także zapraszamy.
Fitness Authority jako tytularny sponsor zawodów zapewnił wszystkim widzom i uczestnikom posiłki, ładowanie.
Dobre ładowanie.
Mamy tutaj food trucki z pancake'ami, food trucki
So good. Zobaczcie, wszystko.
z shake'ami.
Zobaczcie, co tu możecie sobie spróbować.
100% naturalny, zapraszamy do degustacji.
Zobaczcie.
Nasze masła, pasty, sama natura.
Jabłuszko. So good. Jakby co.
Musicie koniecznie spróbować. Tutaj się posilacie, żebyście mieli siłę oglądać tych wspaniałych zawodników, gladiatorów dzisiejszych, którzy będą walczyć o karty pro, którzy będą walczyć o złote medale, a już w niedzielę zawody pro, gdzie zawodnicy, którzy już są profesjonalistami, będą walczyć o kwalifikacje na Olimpię, czyli na największe wydarzenie kulturystyczne na świecie, które odbywa się raz w roku.
I to wszystko będziecie widzieć w jednym vlogu. Ty.
Zapraszamy!
Dobra, słuchajcie, mamy przerwę, jest z nami Oskar Tchorzewski.
Trzymaj się.
Siema byku. No i Oskar oczywiście wystawia tu jak zwykle swoich zawodników. Powiedz, o co kaman?
Dwóch zawodników tylko, ale myślę, że na tyle mocnych, że powalczą o najwyższe dzisiaj lokaty. Kacper Sajdowski i Patryk Walczuk dzisiaj wychodzą w kategorii Men's Physique.
Obaj będą w tej samej wzrostówce?
Nie, Patryk to jest najniższa kategoria wzrostowa, a Kacper któraś z tych wyższych, nie wiem która, chyba przedostatnia. Więc mam nadzieję, że może spotkają się w overallu.
To by było...
Trzymamy kciuki. Jak było na wakacjach?
Bardzo fajnie. Odpocząłem.
Na plus, na pewno.
Forma siedzi, widziałem?
To jakie plany teraz?
<laughs>
Plany jeszcze są nie do końca sprecyzowane na 100%, ale możliwe, że przygotuję się na ten rok. Zobaczymy, co serduszko poczuje po zawodach.
Na ten rok.
Tak.
Czyli kiedy byś chciał zacząć redukcję? Prepa? Jak myślisz, ile ci wystarczy?
Ile mi wystarczy, to pewnie mniej niż sobie założę, bo dosyć spoko ten BF utrzymuje na ten moment, ale no 16 tygodni na pewno. Jeżeli będą przygotowania, to musi być, żeby tą formę dopiąć taką, no, jak na pro przystało, no.
Czyli październik.
Jak oceniasz współpracę z austriackim trenerem, Stefanem?
Bardzo dobrze, no. Treściwy gościu, nie ma dużo gadki, robię co trzeba, wykonuję plan. Jest okej, widzę, że ma pasję do tego, że siedzi, na pewno kmini, nie robi tego tak od tak, więc no, jestem zadowolony, no. Zobaczymy, co będzie na prepie, bo tak naprawdę prawdziwy trener, dobry, to swoje wszystkie magiczne, że tak powiem, sztuczki używa na przygotowaniach. Na razie to z niczym nowym się nie spotkałem.
Okej.
No to w zasadzie co, na tym poziomie ciężko się już z czymś nowym spotkać, nie? Tak wybitnie nowym, nie ma czegoś takiego jak święty Graal, no nie? W tym wszystkim.
No, myślę, że świętym Graalem jest konsekwencja w tym sporcie i po prostu, jak to się mówi, day by day. No, każdy trening na 100%, wykonanie planu i cierpliwość, o, cierpliwość, szczególnie do młodych, no.
Tak, tego niektórym brakuje,
Czasu nie przeskoczymy w tym sporcie, niestety.
Pamiętajcie, mordeczki, o tym.
ale cierpliwość, konsekwencja, determinacja, niepoddawanie się i wszystkie inne motywacyjne hasła są bardzo w kulturystyce tak naprawdę wartościowe, nie?
Tak, no to jest podstawa, no. Trzeba robić swoje każdego dnia i nie poddawać się. Nawet najlepsi zawodnicy mają gorsze momenty, też nam się nie chce. Po prostu albo to przełamiesz i zrobisz robotę, albo nie zostaniesz tym, kim chcesz w sporcie czy w czymkolwiek.
Dokładnie.
To co, trzymamy kciuki za twoich zawodników
Trzymamy, obserwujemy, kibicujemy.
Dziękuję bardzo.
i za ciebie również. Mam
Dziękuję bardzo.
Oczywiście.
nadzieję, że razem się spotkamy na jakiejś proscenie, nie?
Kurde, no może kiedyś na Olimpii.
<laughs>
A
Tego nam życzę.
Koniecznie.
my lecimy teraz, zobaczycie, jak wygląda ta hala, w której teraz odbywają się zawody, bo jest inna nieco niż w Markach. Także chodźcie z nami, pokażemy wam tu i tam.
Jesteśmy na hali stulecia. Jesteśmy na hali stulecia w Sopocie przy ulicy Hafnera. Sopot, no piękne miejsce z dużą kulturystyczną historią, ale zawody NPC odbywają się tutaj pierwszy raz w takim miejscu. Miejsce też mocno związane ze sportem.
Tak, tutaj Trefl Sopot grał i swoje najlepsze w historii wyniki osiągał tutaj, no nie? Także fani koszykówki na pewno wiedzą. Mamy przerwę na reklamę.
Tak.
Witam go, 25 węgli, a...
I zawodniczki pro same nam tutaj przychodzą do
<laughs> O,
Ja tu też jestem,
kadru.
proszę bardzo.
Dzień dobry, Aneto.
witam, witam. Możesz mnie poczęstować.
Mamy Anetę.
Niam, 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 niam.
No czekaj, czekaj.
Przepyszne. Ja nie mogę, jutro startuję.
Ty jesteś na prepie.
Nie możesz?
Dwa węgle.
To są węgle, no.
Bardzo dobre. A węgle, a to bardzo dobrze, bo ja muszę ładować.
Bardzo dobre. <laughs>
A ty startujesz jutro.
Tu spadliście mi z nieba. Jutro, tak.
Jak się czujesz?
Ui.
O, bardzo dobrze. Mam tyle jedzenia, jak jeszcze nigdy w życiu nie miałam.
Opowiedz, opowiedz. Porywamy Anetę na chwilę.
I ja cały czas jem 4400 kalorii już od 4 tygodni, bo musiałam przykryć separację, musiałam przykryć swoją formę, którą wykręciłam i musiałam ją trochę zniszczyć.
Tak. No właśnie. No właśnie o to mi chodzi, że to u ciebie widać, że u ciebie jest jakby forma.
4400 kalorii zawodniczka bikini je od 2 tygodni, od 5 tygodni przed startem.
Tak. Od 5 już teraz.
Czyli tak, musi być to nabicie, żeby zniknęła separacja, plus trochę jednak tłuszczu, żeby weszło.
Musiałam, tak, musiało wejść trochę tłuszczu i musiałam trochę się zmniejszyć.
No właśnie, to już widziałem.
Musiałam się zmniejszyć, tak.
Czyli jesz 4400 kalorii i się zmniejszasz.
No.
I nie trenować jeszcze w dodatku.
No, ale to był hardcore, co? Psychiczny.
Był hardcore. Bo nie trenować, jak ja trenuję od 7 lat non-stop, bez przerwy, nie ruszać góry, to było dla mnie katastrofa.
Jakaś masakra.
Musiałam być przywiązana cały czas do łóżka.
To ile treningów robiłaś?
Robiłam tylko co drugi dzień pośladki i to było wszystko. 2 ćwiczenia na pośladki.
Jakieś konkretne ćwiczenia właśnie?
Tak tylko z gumą, bez obciążenia.
<laughs>
Także szaleństwo.
Ty to szkoda, że nie było takich, wiesz, takiego zadania, jak był koronawirus, nie?
Nigdy nie miałam miesięcznego deloadu.
Szkoda, bo wtedy wszyscy trenowali z gumami w domu.
Ja w ogóle nie rozumiem, co miesiąc przed...
Także mówię tyle, że ja się bardzo cieszę, że was spotkałam, bo znowu załadowałam jakieś 2 gramy węglowodanów. Muszę uciekać wspierać dzisiaj swojego Sebastiana, który za chwilę będzie startował na scenie.
Tak? Backstage nieco mniejszy niż w Markach, ale też bardzo wysoko jest tutaj, więc jest sporo powietrza. Ja nie czuję tutaj jakoś, nie wiem, zaduchu, a mamy 30 stopni na zewnątrz. Mamy oczywiście stolik ze smakołykami, zobaczcie, co zawodnicy mogą sobie podjadać, chociaż pewnie i tak wolą.
Cukiereczki, chipsy, Nutella, banany, krówki, milki. Tak naprawdę wszystko, czego nie mogli zawodnicy spożywać przez ostatnie 10, 12, 16 tygodni, dzisiaj czeka na nich tutaj właśnie na backstage'u zawodów w Sopocie. Spotkaliśmy kolejną nietuzinkową osobę z naszego środowiska, osobę, która no jest już w tym sporcie
Siemano. Całe życie.
naście.
<laughs>
Trochę jest już, no nawet nie wiem, nie liczyłem, no. Trenuję sobie, dokładnie policzyłem, w tym roku będzie rocznica 22-letnia, o. To jest tak, 22 lata treningu, a w branży około 20.
Zawodnik Classic Physique, trener, wybitny trener wielu zawodników, wielu zawodników pro, zawodniczek pro chyba w większości.
Zawodniczek, tak.
Głównie skupiasz się na kobietach, prawda?
Tak, kobiety.
A dlaczego?
<laughs> Dlaczego, wiesz co, to pytanie już parę razy mi zadawano i powiem tak, że w miarę jak moje doświadczenie z pracy z kobietami pogłębia się z roku na rok, z roku na rok, człowiek się rozwija, to też moja odpowiedź się trochę zmienia, bo obecnie mógłbym powiedzieć szczerze, że dlatego, że przez lata zbudowałem sobie pewną bazę doświadczenia Wiedzy, oczywiście popartą też jakąś tam teorią, bo staram się być z tym na bieżąco, ale jakby tej wiedzy, tego doświadczenia w przerobieniu ilość krotnie z ludźmi, no nikt ci tego nie zabierze, nikt ci jakby inaczej, tego nigdzie nie kupisz, tak?
Tak.
Nigdzie się tego nie nauczysz, na zasadzie przeczytasz w książce czy na żadnym szkoleniu.
No to jest indywidualne przypadki.
Zresztą tak samo jest w pracy z mężczyznami, prawda? Więc to jest na pewno to, że jakby sprawia mi to przyjemność, ponieważ mogę cały czas się rozwijać, cały czas gdzieś tam doskonalić w jakimś zakresie, a nie we wszystkim, tak? Stwierdziłem w pewnym momencie, że nie chcę być trenerem od wszystkiego, tak? I od wszystkich, tylko bardziej się ukierunkować. No i tą drogą, tą ścieżką to poszło. Gdzieś tam później napędzały to swoją drogą sukcesy podopiecznych. No i wiadomo, człowiek jak widzi, że są efekty, są sukcesy, no to brnie w to dalej, nie?
A jakieś wtopy może, bo ten materiał jest trochę taki luźniejszy, może pamiętasz jakieś wtopy, nie wiem, ze swojej kariery, może z kariery zawodniczek, nie musi być to tak jakby twój błąd czy coś, ale jakaś wtopa, może coś się stało, coś się, nie wiem, tak jak na przykład
Tak. Okej.
Zły bronzer, złe pozowanie.
kiedyś w męskiej ktoś wyszedł nieopatrznie w klapkach, nie? No ten, był taki jeden moment.
No, powiem ci, że jedną taką pamiętam i to na poważnych zawodach. To był Arnold Classic Europa. Moja podopieczna startowała. Powiem szczerze, że no, była pretendentką do, myślę, wygranej tej kategorii. I były eliminacje, runda eliminacyjna, zeszła. Bardzo dobrze jej poszło. Było zamieszanie na backstage'u, ja ją zawołałem do siebie, ale tak odciągnąłem ją dalej od sceny, tak?
Od grupy, no.
I gadam z nią, gadam, tłumaczę, co tam jeszcze poprawić, tu tego, jeszcze z bronzer sprawdzałem i w ogóle. I naraz się okazało, że jej kategoria już wyszła. Że ją krzyczą, wołają, nie? A ja ją tu przytrzymałem, nie? I ona wbiegła dosłownie na scenę. Ona wbiegła na scenę, dołączyła do tych zawodniczek w trakcie już tak naprawdę rundy pozowania.
Tak.
Więc było to już takie słabe. Ja miałem później straszne wyrzuty sumienia. Strasznie mi było przykro. Finalnie nie poszło jej tam jakoś może tragicznie, ale wiedziałem, że mogłoby być lepiej, gdyby nie ta wtopa właśnie, nie?
Mogłoby to...
Więc no, zdarza się najlepszym.
No tak, dokładnie.
Trzeba mieć oczy i uszy dookoła głowy cały czas i obserwować, lustrować to, co się dzieje, nie?
No wiesz, rozmawiałem z Adamem Bomertem, to powiedział, że na przykład jak na Olimpię pojechał, to zamiast odpoczywać i nogi miały mu odpoczywać, to zapierdzielił chyba z 20 tysięcy kroków, bo zwiedzał USA.
No. A były tam, tak.
<laughs> Także są takie, nie?
No co, to prawda.
Pozdrawiam. No także są, no.
Moi drodzy, istotnym elementem przygotowań do zawodów kulturystycznych, a już właściwie tym ostatnim szlifem, wisienką na torcie jest kolor, bronzer, czyli nadanie tej sylwetce takiego finalnego połysku. Tutaj na zawodach NPC odbywa się to za pomocą opalania natryskowego. Jak widzicie, panowie i panie ciężko pracują, aby każdy zawodnik był bardzo dobrze pomalowany, żeby ten kolor nie spływał, był trwały i świetnie podkreślał muskulaturę zawodników.
Chodźcie zobaczyć scenę, jak wygląda scena w Sopocie. Zobaczcie, mamy dużą scenę. Także na pewno tutaj warunki są bardzo fajne. Jest trochę jasno, ale to jest najważniejsze, jak sylwetka będzie wyglądała już w ocenie sędziów. Czy oni widzą wszystkie detale i tak dalej. A to widziałem z publiczności, więc idealnie wszystko wygląda. Nie jest przyjaśnione, światło fajnie to wszystko podkręca, także no, tak to wygląda od strony zawodnika.
W tle jest opalanie natryskowe, ale jak widzicie, nie wszyscy zawodnicy wybierają tą opcję. Niektórzy preferują samodzielnie położyć ten jakże ważny element, czyli właśnie bronzer. Tutaj jest mój zawodnik Marcin, który dzisiaj będzie startował w kategorii Men's Physique. Jak się czujesz?
Dobrze, już troszkę doładowany, w miarę węgle wysoko przez te 2 dni. Odzyskałem siły, witalność, na redukcji wiadomo, było ciężko, ale ostatnia prosta była super, nie?
Tomek pokazał wam Herbiego, swojego zawodnika, który był malowany ręcznie, że tak powiem. Jacek, mój zawodnik, malowany natryskowo w tamtych właśnie budkach. Zobaczcie, to tak wygląda mniej więcej. Przypozuj ładnie, lekko, delikatnie. O, forma, jak widzicie, się zgadza. Plecki. Nie męczymy Jacusia. Powiedz, Jacuś, jak się czujesz?
Doskonale.
Doskonale. Ale ściema. Nie, dobrze? Dobrze?
Nastawienie mega.
Dobrze. Trochę zmęczony pewnie, nie? Jesteś tym wszystkim, całym procesem, nie?
No to na pewno, nie? Ale wyjątkowy dzień.
Wyjątkowy dzień, także zobaczymy, jak to chłopaki akurat tak się złożyło, że będą startowali w tej samej kategorii wzrostowej. Także ciekawie, bo mamy Senzu Team i mamy Jacka i Herbiego w jednym line-upie będziemy mieli, także zobaczycie na pewno ze sceny jakieś nagrania, no nie? Także powodzenia, Jacek.
Dzięki bardzo.
Jesteśmy po zawodach, wszystko już na sobotę się skończyło, po ostatnich startach, wszystkie nagrody już rozdane, chłopaki pozdobywali swoje medale. Marcin, zobaczcie, zdobył 3 brązowe medale, czyli 3 razy podium i finał, także 4 medale zabiera ze sobą. Myślę, że
Jestem bardzo zadowolony. 4 wyjścia, 4 medale, 4 razy top 5, 3 razy pudło. Co tu więcej chcieć? Pierwszy raz w NPC.
pierwszy start w NPC, także jest zadowolony. No i co? Myślisz, że to będzie już koniec czy początek?
No wiesz, 42 lata, myślę, że to jeszcze nie jest koniec i ostatniego słowa ja nie powiedziałem. <laughs>
No właśnie, niedługo kolejne zawody, także na pewno jeszcze jest coś do przemyślenia. Na pewno bardzo dobra forma, wiadomo co poprawić, wszystko wiemy. Kwestia treningu, pozowania i myślę, że coraz wyżej będzie, jeżeli będzie dalej startował. Jacuś, pierwszy raz debiut, pierwszy start zupełnie, no i też fajnie się udało pozdobywać, wypracował wszystko tak jak trzeba było, słuchał. Jak oceniasz?
No jestem jeszcze w ciężkim szoku. <laughs> To była w ogóle spontaniczna decyzja, wszystko działo się szybko i dzisiejsze zawody, no wyjątkowy dzień.
Ogólnie jestem bardzo zadowolony z chłopaków, jeden i drugi, aż ciężko mi było, wiadomo, komu kibicować, bo Jacka przygotowywałem i uczyłem pozowania. Marcina przygotowywał Tomix, Tomek Szafranko, tak?
Tak.
Także formę.
Pozowanie u ciebie oczywiście.
Tak, u mnie pozowanie, tak, tak.
Z Men Physique.
Także tutaj miałem cały czas, wiadomo, Jackowi musiałem pomagać, Tomek wiedział co to ten, ale jak tylko widziałem u Marcina, że bark podnieść czy coś, to zaraz było, no nie? Także spisali się, jak widać, na medal. Jacek 3 medale, bo jeszcze overall zdobył, 2 srebra, bo nie powiedziałem, i 1 brąz, tak? W Open. Także tak kończymy sobotę. Jutro nie mam żadnych zawodników, jutro oglądamy Pro. Także wszystkich zapraszam na jutro. Pozdro.
Drugi dzień zawodów NPC. Zaczynamy od kategorii Classic Physique. Jest to moja kategoria, w której czuję się jak ryba w wodzie, więc też chętnie o niej opowiem. Jest to kategoria inspirowana kulturystyką ze złotej ery, czyli czasy Arnolda Schwarzeneggera, Franka Zane'a. Kulturystyka, gdzie przede wszystkim skupiano się na pięknie ludzkiego ciała, na tym, żeby wyeksponować proporcje, żeby te mięśnie były sztuką, a niekoniecznie szło to jeszcze w kierunku ekstremum, takiego jak dzisiejsza kulturystyka. Także jest to ukłon w stronę właśnie tej złotej ery, gdzie te sylwetki naprawdę były bardzo, bardzo Imponujące. Jeżeli chodzi o kulturystykę Classic Physique, no to tutaj bardzo duży nacisk jest położony na pozowanie, na prezencję sceniczną, na to, żeby te pozy wyglądały pięknie, klasycznie. Zobaczcie zawodników, no tutaj ewidentnie te sylwetki różnią się od tych sylwetek, które widzieliście wczoraj. Bardziej jest to zbliżone do kategorii Men's Physique, chociaż kategoria Men's Physique też nieco innymi kanonami się kieruje. Sędziowanie w obu tych kategoriach wygląda nieco inaczej. W kategorii Classic Physique brane jest pod uwagę również dół ciała i przede wszystkim jakość sylwetki, proporcje, symetria. W kategorii Men's Physique te sylwetki muszą być bardziej stonowane, trochę bardziej plażowe, może bardziej dostępne dla przeciętnego trenującego. Aczkolwiek kategoria Classic Physique i Men's Physique na ten moment moim zdaniem jest to przyszłość kulturystyki i inspiruje się bardzo wiele młodych osób właśnie, aby startować w tej kategorii. No także zobaczcie, piękne sylwetki. Dzisiaj również odbywają się zawody pro w kategorii Classic Physique oraz bikini. W Classic Physique będziemy mieli trzech Polaków, no i mam nadzieję, że któryś z nich wygra kwalifikacje na Olimpię, bo to jest główny cel każdego zawodnika, każdego kulturysty. Także trzymamy dzisiaj kciuki za Polaków i zobaczcie, jak pięknie wygląda to z tej perspektywy.
Jesteśmy z Oliwką przed startem, także na szybki wywiad.
Dla was wszystko, chłopaki.
Oliwka startuje w bikini i będzie walczyła oczywiście o najwyższe laury.
Tak jest.
Powiedz.
Spontaniczna była decyzja, bo tak naprawdę o starcie teraz tym dzisiejszym podjęliśmy decyzję tydzień temu, w niedzielę.
Mhm.
Także trzeba było się szybko poprzestawiać w głowie.
Tak.
No i robić tak, żeby ta forma wyszła jak najlepsza.
No ostatnio zgarnęłaś wszystko na regionalach.
Tak, tak jest. Zdobyłam to, co mogłam zdobyć i mam apetyt na więcej.
Jakie plany startowe? Jeżeli te zawody wyjdą dobrze, to?
Być może, jeżeli dzisiaj, załóżmy, pójdą nam pomyśli.
Jeżeli wygrasz kartę,
<laughs> Jeżeli wygram
to
Nie bójmy się tego słowa.
kartę, <laughs> oczywiście wyjdę.
startujesz dzisiaj w bikini i planujesz jeszcze wtedy jakieś starty kolejne?
Tak, jeżeli znowuż dzisiaj będzie taki wynik, który nam nie pozwoli na to, żeby tą kartę zdobyć, to będziemy jeszcze walczyć w Portugalii i te zawody będą 8 lipca.
Mhm.
Drugi raz w Portugalii. Bo już walczyłaś i byłaś.
Tak jest. Też byłam pierwsza w swojej kategorii i trzecia byłam w overallu.
Nie będziemy spekulować, formę widzieliśmy, jest petarda. Po prostu wszystko, co trzeba, jest. Także życzymy ci po prostu powodzenia.
Ja nie dziękuję.
Fokus.
<laughs>
No i lecisz z tym, nie?
Powodzonka i życzymy tego scenariusza chyba pierwszego, o którym rozmawialiśmy, nie?
Tak jest.
O.
Także
Bardzo, bardzo wam nie dziękuję.
<laughs> Bardzo nam nie dziękujesz.
uważaj, masz mokrą rękę i tutaj przez...
Przez tak, wiem, się przetarłam, nie?
Tak.
No, super, nie, świetna forma, naprawdę.
Tak?
Dziękujemy.
Mega.
So here we are with Francis. We meet again because our last video didn't show up, but so we are recording a new one.
Yes.
I'm so proud of you.
<laughs> So how are you, Francis?
I'm great. So yesterday was my competition and I got really good placements, so I'm quite happy.
Yes?
I was even better than in Warsaw 2 weeks ago. Yesterday I competed at the beginners wellness category and I got first place. And in the novice category I got second place, and in the open category I got fourth place, which is really great because it's like my first NPC season and I just started to learn everything, how it works here, like different posing and different look and everything is, it has like its specialities.
Yes. Yes.
And so it was a bit different for me and I really like it. So I will be competing again at the NPC.
Okay.
Now I'm doing an off season to build up more muscle and then I'll be back.
Okay, Francis, one more question. What do you think about places? Last time you were competing in Warsaw, and here we are in Sopot, new stage. What do you think about that? How you compare these two places?
Yeah, well, I loved Warsaw because the stage was just amazing. It was very dark, so the competitors showed really nice on the stage pictures. Like I posted on my Instagram like a million <laughs> because they are so nice.
Okay.
Here I haven't seen the pictures yet. It's a bit more brighter here.
Yes.
What is nice is that from the backstage you can have a look at the stage, so you actually see the others competing.
Yes.
This is what I like better here because that was not possible in Warsaw.
Yes.
But what was nice in Warsaw was, the entire backstage area was huge, and we had like a separate backstage just in front of the show where we also had our interview.
Yeah.
So that was really nice as well. I think both locations have something. And here you're close to the ocean and the coast, so it's also nice.
Yes.
You can have like a walk at the beach, which is awesome.
Yes. We have perfect time for that.
Yeah, and Warsaw is a beautiful city too.
Summer.
Sopot is a beautiful city as well. Both locations are really nice.
All right, Francis. So thank you very much for conversation, and I wish you good luck in future.
Thank you. See you again.
<laughs> See you again. No i zawody, zawody po zawodach, karty rozdane. Zapewne wiecie już, kto wygrał, bo już rok był wcześniej, także wszyscy tutaj zadowoleni, wszyscy klaskali. Damian Kufel jedzie na Olimpię, także Gratulacje. Widzieliście, jak to wygląda, jak zawody w Sopocie wyglądają. Tomix niestety już pojechał, musiał jechać, a my na koniec już po prostu na szybko dla Was nagrywamy. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, łapka w górę, jeżeli Wam się podobają takie relacje, no i komentarze, co możemy poprawić. I do zobaczenia na kolejnych eventach. Pozdro!